Cześć wam, dzisiaj jest Wizualnie, widzę was, widzę, ja was widzę! Widzę. What the heck? Witam was w kolejnym odcinku Tyriana, w którym wypadałoby... Lecimy z Unknown do Unknown, serio? Poszlimy tam!
Goodbye.
Dobra, zobaczmy, co tu dają. Nie wiem, co to jest i jak to rozwalić. Się chyba tego nie da rozwalić. Ta plansza chyba polega na tym, że nie widzę, co jest co. Dlatego ma być niby trudna. To znaczy to na razie nie ma nic trudnego, ale jak najbardziej czuję, co tu może być problematyczne. Te dziwne plansze bonusowe są frustrujące na swój sposób.
Data acquired.
O, dara! Będzie jakiś kawałek fabuły, który przewinę, nawet go nie przeczytam. Jest! Udało mi się zniszczyć robaka. Jestem dumny. I blady. Czy blady jestem, bo się nie opalałem. Wakacje się kończą, a jestem nieopalony. To jest przegrana sprawa.
Data acquired.
Potem jeszcze były punkty. Czy punkty? Hajsiki! Hajsiki do złapania. Serio? 4 bonus levele były do wyboru i złapałem tylko jeden? Jaka demolicja. To w ogóle wygląda, jakbym był w jakimś mikroświecie i to jakaś tkanka albo bąbelki w wodzie. A, krwi raczej, patrząc po kolorze. No, łap, łap. Hajsika. Przez te wybuchy, przez te pościgi to ja nic tutaj nie widzę. Bo jeszcze ekran jak dodatkowo się robi ciemny, to... O, właśnie mi hajs zwiał. To już wtedy absolutnie nie widać przy tej kolorystyce. Prócz mojej marchewki dzielnej, dumnej i wspaniałej.
Szybciej, szybciej!
Large enemy approaching.
Dajesz, dajesz! Podniósłbym trochę tempo, ale zaraz jak tu się zwiększy tempo, to z kolei nie wyrobię, więc... No, no!
Level.
Marchewka pomknęła przestrzeń. Z piwnicy w wszechświat. Coraz fajniejsze statki do wyboru, a ja mam przesadzoną marchewkę. To jest... Czy ja bym na pewno marchewka jest przesadzona? Wydaje mi się, że ten Stalker B jest lepszy. O, weźmy Stalkera B. Wydaje mi się, że on jest lepszy. Mam nadzieję, że jest lepszy, bo później nie będę mógł wrócić do marchewki. Misile to nie, ale firebole jak najbardziej. Jak na maga przystało, jestem fanem fireballi. Ho, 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 ho. Wiecie co? Wiecie co? To będzie chyba odcinek z dwóch tych misji. Ja chcę to przetestować. I poszedł unknown drugi! Dobra, po prawdzie to szału nie ma. Przyznam, że bardzo szału nie ma.
A, zrobiło się gęsto. Nie, nie da rady. Jeszcze nie trafiłem w marchewkę. Dobra. Destrukcji tutaj tragicznie bardzo nie będzie. Na tej planszy u mnie. Wbitej. Ale technicznie stateczek wygląda na nie gorszy przynajmniej. O, w ten sposób to ujmę. O fuck. Au! Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie.
Kutla.
Damy radę. Wdech, wydech. Za szybko to się porusza. To jaki tu trzeba damage wykręcać, żeby móc to zniszczyć? Dlatego nie kumam. <sighs> Nie ma tak łatwo. Nie, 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 nie. Teraz ta marchewka zginęła, widzieliście? Marchewkę zdjąłem. Ostatnim razem nie dała rady. Znaczy ostatnim razem nie dałem rady, tym razem dałem radę, ale... Dobra, nie będę kłamał, dobrze nie jest, jest lepiej niż poprzednim razem.
Czemu? Jak krop! <laughs> Unknown. Lecimy jeszcze raz, dobra. Coś ważnego?
Good luck.
Nic ważnego. No dobra, to nie wyszło. O, come on! Serio? Mhm. I hate you!
Good luck.
Coś się zburzyło. Coś się zburzyło, bo przez sekundę widziałem koniec prawej bariery. A chyba nie powinienem widzieć końca prawej bariery. Dobra. No, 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 luz, luz, luz.
Tu się nic nie ten. Marchewki nie odpuszczę. Nie chcę nic mówić, ale fanem tej planszy bardzo nie jestem. Czemu mnie ściąga w dół co jakiś czas? Znaczy rozumiem, jak mnie ten meteorycik trafi. Gdzieś tu mi się padło chyba ostatnim razem. W tej okolicy. Powinny być tu jakieś drogowskazy, człowiek by wiedział, co jest grane. Ale w końcu nauczę się tej planszy na pamięć. Jak będzie taka potrzeba. Nie wiem, co to było, co to jest, ale... Zmieniło mi broń? Interesujące.
Level completed.
Dobra, zobaczmy, co mi tu dają. Nie.
Hot dog. Strzelam hot dogami. I to ja rozumiem. To jest smaczna broń. Szkoda, że nie jestem marchewką dalej. Pasowałaby. Dziękuję za uwagę. Hej! I teraz dylemat. Czy ja powinienem usunąć swoje porażki? Czy pokazać, jak bardzo lamiłem? To drugie.